Cześć, z tej strony Jacek z bloga jak dorobić kropka p l. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku skupimy się na aplikacji BlackCatCard. Jest to maltański fintech, który zapewnia portfel internetowy do płatności kartą w walucie euro, oczywiście w pełni darmowy, który wydaje mi się, że jest fajną taką maszynką do zarabiania pieniędzy. Mianowicie, na start za założenie tej aplikacji BlackCatCard, która, mogę tylko jeszcze podpowiedzieć, bardzo mocno przypomina Revoluta czy innego tego typu fintechy. Na start za założenie tej aplikacji dostaniecie pięć euro. I nie ma tutaj żadnych wymogów, nie musicie płacić kartą ani wykonywać jakichś tam dodatkowych wpływów. Po prostu, jeżeli złożycie wniosek, przejdziecie weryfikację poprzez selfie, to na wasze konto trafi pięć euro. Więcej, bo aż czterdzieści euro money back możecie zdobyć pod warunkiem, że w ciągu dwóch miesięcy od wyrobienia konta w BlackCatCard a wykonacie płatności kartą na kwotę łączną w wysokości co najmniej tysiąc euro. Jest to dosyć sporo, ale jeżeli wykonujecie płatność, nie wiem, na stacji benzynowej, za wszelkie zakupy, robicie duże zakupy na przykład ubrań przez internet, czy też w galeriach handlowych, to tysiąc euro w ciągu dwóch miesięcy to wychodzi około cztery tysiące sześćset złotych, również jest do udźwignięcia. Wówczas na wasze konto oprócz tego pięciu euro na start trafi również czterdzieści euro money back. Po założeniu konta w BlackCatCard będziecie je mogli polecać swoim bliskim. Tutaj premia za polecenie wynosi aż trzydzieści pięć euro. Jednak warunek jest taki, że oprócz założenia konta polecona osoba również musi spełnić te warunki dla swojej, dla swojego moneybacku, tego czterdzieści euro, czyli wydać, e, równowartość tysiąca euro kartą. Wówczas, jeżeli ta osoba wyda te pieniądze, na wasze konto trafi trzydzieści pięć euro bonusu. Co dalej? Posiadając konto w BlackCatCard możecie, e, wybrać jeden z trzech programów lojalnościowych. Do wyboru macie albo oprocentowanie salda dwa przecinek dwa procent w skali roku. E, jak pewnie się domyślacie, BlackCatCard obsługuje tylko walutę euro, także wydaje się, że to jest, e, naprawdę, naprawdę, e, niezła oferta. Przy czym zwróćcie uwagę, że BlackCatCard nie jest bankiem, także nie jest to żaden rachunek oszczędnościowy. Po prostu, e, tak sobie ten fintech wymyślił, że wypłaca, e, takiego, takie bonusy w formie właśnie odsetek od środków, które znajdują się na saldzie. E, oczywiście z racji, że nie jest to bank, to nie polecam Wam trzymać tam jakichś oszczędności życia, tak? Tylko jakieś tam drobne kwoty na płatności, a miłym dodatkiem będzie właśnie te ponad dwa procent odsetek, quasi odsetek, tak żeby nie było. Do wyboru macie również inny, e, bonus, jest to jedna dziesiąta procenta od transakcji kartą. E, po prostu musicie wykonywać jak najwięcej płatności, a wówczas BlackCatCard będzie Wam wypłacać money back. Minimalna kwota transakcji miesięcznie kwalifikująca do wypłaty zwrotu to pięćdziesiąt euro. Oczywiście równowartość, bo kartą BlackCatCard możecie płacić również w złotówkach. I warto tutaj zwrócić uwagę, że w przypadku płatności właśnie w Polsce, w polskich sklepach zastosowany zostanie kurs Mastercarda, tej organizacji płatniczej, bez narzucania dodatkowej prowizji. W innych krajach BlackCatCard narzuca trzy procent, ale na przykład dla Polaków, Czechów i bodajże dla Ukrainy nie ma tej, nie ma tego dodatkowego spreadu, także jest to kurs Mastercarda, który no jest, nie oszukujmy się, bardzo, bardzo dobry, zbliżony do średnich kursów tutaj prezentowanych przez Narodowy Bank Polski. Trzeci możliwy bonus do zdobycia, bo przypomnę, możecie wybrać jeden z trzech. Albo dwa przecinek dwa od salda, albo jedna dziesiąta procenta od wszelkich transakcji. Natomiast trzeci możliwy bonus to dwa procent zwrotu od zakupów na Amazonie. A tutaj możliwy jest za-, zarówno zakup w Amazon, w domenie Amazon kropka p l, jak i również w innych tej domenach giganta. Także jeżeli wole-, wolicie na przykład kupować z niemieckiego sklepu, bo na przykład tam znajdziecie produkt, który, który Was interesuje, również za to otrzymacie dwa procent zwrotu. Teraz nieco o kosztach. Oczywiście założenie i prowadzenie konta w BlackCatCard jest darmowe, dostawa karty jest darmowa, użytkowanie karty debetowej jest darmowe, zarówno w wersji plastikowej, jak i wirtualnej, którą znajdziecie w swoim telefonie. BlackCatCard jest dosyć niewielkim jeszcze podmiotem, także nie współpracuje z Google Pay czy Apple Pay, dlatego możecie płacić tą kartą w internecie, natomiast w takim życiu codziennym po prostu kartą plastikową. BlackCatCard udostępnia możliwość wykonywania przelewów SEPA w walucie euro i co miesiąc otrzymujecie pięć takich darmowych przelewów, natomiast każdy kolejny przelew wiąże się z opłatą równą dwadzieścia eurocentów, czyli mniej niż jedna złotówka. Ponadto kartą BlackCatCard możecie wypłacać środki z bankomatów na całym świecie za darmo do równowartości dwieście euro w każdym miesiącu, bez względu na to, czy wypłacacie środki w Polsce, czy też w strefie euro. Warto jeszcze zwrócić uwagę na dwie opłaty. Pierwsza z nich to dwa euro potrącane, jeżeli zdecydowalibyście się zamknąć konto w BlackCatCard przed upływem dwóch miesięcy od momentu jego założenia. Natomiast druga opłata, na którą warto zwrócić uwagę, to piętnaście euro, czyli nieco większa, zdecydowanie nawet większa, jeżeli w ciągu pół roku od założenia konta nie wykonacie na nim żadnej e, transakcji. Musi być jakakolwiek aktywność, chociaż jedna płatność kartą wykonana, a domyślam się, że zakładacie konto, żeby jednak z niego korzystać, żeby otrzymywać te zwroty, także raczej bez problemu sobie poradzicie e, z tym warunkiem. E, jeśli chodzi o zamknięcie konta, będziecie mogli to zrobić poprzez zwykły kontakt z czatem, e, tam na pewno Wam e, pomogą. Wydaje mi się, że tam mm, tradycyjny okres e, zamknięcia to jest chyba trzydzieści dni, ale z tym sobie prowadzicie, bez problemu poradzicie.
Co do kwestii doładowań konta w BlackCatCard, to możecie to wykonywać tradycyjnym przelewem walutowym. Najlepiej sobie właśnie przewalutować środki już w banku czy w innym fintechu i przelać bezpośrednio do, do tej BlackCatCard. Raczej odradzam doładowanie konta w BlackCatCard za pośrednictwem innej karty płatniczej, bo jest taka możliwość, aczkolwiek w tym przypadku to opłata wynosi trzy i pół procenta, także nie ma sensu takiej prowizji płacić, lepiej doładujcie konto tej tradycyjnym przelewem właśnie w walucie euro, ewentualnie tradycyjnym przelewem w złotówkach, aczkolwiek no tutaj wtedy dojdzie jeszcze kwestia przewalutowania. Wydaje mi się, że to wszystko, co chciałem Wam tutaj przekazać na temat aplikacji BlackCatCard. Jeżeli chcecie ją sobie przetestować, link z kodem polecającym znajdziecie w moim artykule na blogu. Oczywiście linkuję go w opisie tego filmu. Zachęcam Was do skorzystania. Jeżeli właśnie tutaj wykorzystacie mój link, mam szansę otrzymać prowizję za Wasze, za, za polecenie Was. A na absolutny koniec zachęcam Was do subskrybowania tego kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z wszelkimi nowinkami, które tutaj dla Was przygotowuję. A co za tym idzie, będziecie mogli dorobić, oszczędzić lub po prostu zadbać o swój budżet domowy. Dzięki, cześć!